Robimy dzisiaj taką kulinarną familiadę tutaj, która będzie walką dwóch drużyn. Będą księża walczyli z wójtami, a troszkę będziemy się zajmować działalnością kulinarną. Mamy z tej dziedziny pytania, no bo też i ten piknik i to spotkanie jest takie troszkę poświęcone sprawom kulinarnym. Natomiast no, jestem taką osobą, która troszkę tutaj nakręci koniunkturę tego całego spotkania, mimo że ta familiada tutaj będzie trochę inna oczywiście, bo jej się nie da zrobić tak, jak to robimy w studiu. Taka trochę inaczej przetworzona, trochę inne zasady, trochę inny regulamin, ale wszystko razem będzie podobne.
Witam, witam serdecznie Państwa, gorąco, bardzo miło, że jesteście Państwo tak tutaj licznie zebrani. Ja się cieszę niesamowicie, że jestem dziś z Wami. Mam naprawdę olbrzymią tremę, ponieważ takiej familiady jeszcze nie prowadziłem. Tak ułożonej, w takim fantastycznym składzie, fantastyczni zawodnicy, publiczność, no naprawdę u siebie w studiu nie mam tak licznie zgromadzonej publiczności. Także cieszę się, że nam nie pada na razie na głowę. W ogóle dziś wszystko będzie, proszę Państwa, na piątkę. Taką mam nadzieję, ponieważ mamy 5 zawodników po jednej stronie, 5 zawodników po drugiej stronie. Będzie 5 pytań, które zadam. Każdy z zawodników będzie miał, to też dla naszych grających informacja, tylko 5 sekund na to, aby odpowiedzieć poprawnie na to pytanie. Mamy pogodę, to już mówiłem, na piątkę. Mamy 5 stopni, to znaczy nie, no z 15, no 15 mamy. W każdym razie jest ciepło i zacznę od żarciku, prawda, no bo to musi coś być takiego. Mamy historię kulinarną, mamy fantastyczne spotkanie dzisiaj. Tutaj możemy sobie i pojeść, Państwo pewnie popróbowali fantastyczne potrawy, pasztety, no bo to miejsce sławne z tych pasztetów. No i coś o kulinariach, taka historia mi przychodzi do głowy. Otóż facet przyszedł do restauracji coś zjeść mięsnego, oczywiście, no bo jak inaczej. Zamówił sobie kotlet mielony, więc pyta kelnera, czy ten kotlet mielony jest dobry, świeży. On mówi, proszę pana, no to jest samo cudo, proszę pana, ten kotlecik dla pana szanownego. No to z kartofelkami, jakby pan był uprzejmy, do tego może jakaś marcheweczka, może ogóreczek, może pomidor, jak pan sobie życzy, szanowny. Podał mu to wszystko i on tak smakuje ten kotlet, coś mu tak dziwnie jakoś nie leży w smaku, więc woła tego kelnera, mówi, proszę pana, pan był uprzejmy tak zaznaczyć, że to takie cudo, prawda, że taki świetny, świeży. Ale ja mam wrażenie, tak próbuję, wie pan, jakiegoś czasu, że mięso w tym kotlecie mielonym jest troszkę nieświeże.
A on mówi, proszę pana, tak niech pan do mnie nie mówi, mówi kelner, proszę pana. Jak może być nieświeże, proszę pana, kiedy w tym kotlecie mielonym mięsa nie ma w ogóle? Jak nazywają się kluski przygotowane na parze? A wójt pierwszy Paweł. Paweł pierwszy jednak, a to jednak był. No i już odpowiadamy. Kluski parowane. Popatrzmy, ile mamy punktów. Mamy taką tablicę, nie wiem, czy państwo widzą. Jest, kluski parowane mają punktów 23. Brawo, brawo dla wójta. No i Piotr, ksiądz teraz ma szansę. Pyzy są trochę niżej, mają punktów 20. Czajków, od czajki. Od czajki, nie mylić czarnkowem, no więc właśnie. Gmina Czajka. Ja muszę zapytać wójtów, bo pewnie wy też macie taki problem jak ja, prawda? Każdemu się wydaje, że władza jakakolwiek, to oni cholera nic nie robią. Nic, nic, no tylko mają kasa im idzie, niczym się nie zajmują, rządzą, mają sekretarki. Czy to naprawdę jest taka łatwa robota? Henryk.
No to nie jest tylko tak do końca, bo bycie wójtem to przede wszystkim duża odpowiedzialność, również za swoją gminę, za sekretarkę też i za wszystkich pracowników.
No ale to prawda, tak, brawo dla wójta, rzeczywiście, mają na głowie trochę problemów. To nie jest tak łatwo. Józek chce o swojej gminie coś powiedzieć. On jest z gminy...
Gmina Kraszewice. Mamy takie dwie superanckie atrakcje na terenie gminy. Jedno to koniec świata, gdzie 21 grudnia obchodziliśmy bardzo uroczyście. Wszystkie telewizje polskie były, wozy satelitarne i tak dalej. Przez 3 dni nic nie robiłem, tylko wywiadów udzielałem. <laughs> No i tak na poważnie to jeszcze mamy Muzeum Mariana Falskiego.
Ja tu przyjeżdżam, patrzę, tak, chlebek jest, oscypki kupiłem, bardzo dobre. A księża, jest kryzys u was, czy nie?
Tak dobrze współpracujemy z władzą. Jedni pracują, drudzy się modlą, dlatego kryzysu w Ostrzeszowie nie ma.
No i bardzo ładnie. Czyli jak my w Warszawie, bo ja tam mieszkam, właśnie pod Warszawą mieszkam też, ale powiedzmy, my tam mamy niby kryzys, to jak do Ostrzeszowa przyjedziemy, to będzie dużo lepiej. Ten działa chyba.
Bo słabo się modlą tam.
A, słabo się modlą. Trzeba się więcej modlić, proszę Państwa, i wszystko będzie załatwione. No dobra, teraz mamy to jedną odpowiedź, dwie szanse. Jaka odpowiedź jest?
Kluski na łachu.
Na łachu.
Wy się zgadzacie? Są brawa, widzę tu panie biją gospodynie. Ciekawe skąd księża wiedzą, jak się nazywają kluski. Chyba sami nie gotują, ale pogadamy. To są kluski na łachu? To są kluski na łachu, proszę państwa. No i bardzo ładnie. I 144 punkty. Poszło. Poszło, księża mają punkty, ale ładnie odpowiadaliście. Rozgląda się majster, mówi tak, wiesz co, Jasiu, ty tu zostań na górze, ja muszę się zorientować, co tam jest. Więc ten włas odchylił, nos zatkał i mówi, idę do dołu. I zanurkował do tego szamba. Przez jakiś czas go nie było, głowę wychylił, lekko przybrudzony. Mówi, Jasiu, daj no mi na trzynastkę, tu sztorcóweczkę. No takie jest majster, wyjął z torby, podał mu, ten mówi chwileczkę, zanurkował, jakiś czas go nie było, znowu się wychylił i mówi, Jasiu, daj no mi teraz normalnie młotek, taki ten z tych średnich. Wyjął z torby, podał młotek, znowu majster w to szambo do dołu. No i po jakimś czasie nagle to szambo opadło. Wyszedł majster dumny z tego szamba, brudny cały, wytrzepał się, zbliżył się do Jasia i mówi tak, widzisz Jasiu, to jest w życiu tak, jak się nie będziesz uczył, to całe życie będziesz narzędzia podawał. Jedni czarne mają, drudzy takie szare. A te szare to ja widziałem, że siostry zakonne mają takie. Co? Ale ksiądz. Ale opalony, na wakacjach był Kanary. Nie? W Grecji. W Grecji. W Grecji. Nie no, widać, że gdzie tu takie słońce u nas. Ale tam fajnie, w Grecji jest dobrze. Poważnie w Grecji? A, śladami świętego Pawła ksiądz pojechał trzy półwyspy, nie, Sitonia, tam gdzie klasztory, też, a Korynt, Saloniki. Ja tam byłem w Salonikach jako agent numer 1. To wtedy księdza nie było. 3, 4. No mówiłem, że jednak taktyka. Ale to czasami się opłaca być drugi.
To prawda, wszystko to, co tutaj pan mówi, można w Kobylej Górze robić, bo tam są takie piękne tereny, i góry, i lasy, grzyby, jazda na konno, jazda rowerem, na Kobyle też można.
Słuchajcie, my jesteśmy tu w tym programie po imieniu wszyscy. No taka to jest jakby nasza filozofia familiady, więc bardzo proszę, przecież ja tak no nie ośmieliłbym się tak do księdza mówić, tak ty Tomek, słuchaj, wiesz tego, no to tak trochę, wiecie, ale no ale jak jest program, to i do premiera by mówił, i do tego, i do prezydenta tak samo, prawda, to mnie w ogóle nie interesuje. Czyli ksiądz normalnie jak ma wolną chwilę, to sobie żyje, ale z gotowaniem. Gotujesz sam czasami, czy jednak nie?
A to by... Nie mam gosposi.
Proszę nie podpowiadać.
Nie mam gosposi.
Nie ma gosposi. No przecież mówi wyraźnie, że nie ma.
Mama o syna dba, mama przyjeżdża i gotuje.
A jednak. No dobrze, ale no jednak, prawda, gotowanie to jest taka domena męska też czasami, bo kucharze no to są mężczyźni głównie, prawda, ale rozumiem, że co, nie ma czasu, nie ma gdzie, kuchnia jest przecież, prawda?
Musi być i zmywarka też.
Ksiądz zmywa na zmywaku. Dobrze, słuchajcie, no więc mamy dalej dalszą część naszej zabawy. Szukamy odpowiedzi kolejnej na to samo pytanie.
No właśnie ostrzeszowska kulinariada.
Ostrzeszowska kulinariada, czyli to, co teraz się dzieje, prawda? Sprawdzamy. Pierwsza utrata. No nie, nie ma takiej odpowiedzi. Piotr, szansa. Może coś jeszcze?
Koncerty.
Koncerty.
Koncerty, które się tu odbywają.
Koncerty, które się tu odbywają. Czy to są koncerty? A więc, panowie wójtowie, szansa do przejęcia macie punktów, co prawda niewiele, bo 41, ale wójt Paweł.
Panie Karolu, gwoli uzupełnienia tylko, jesteśmy tu w zacnym gronie księży wójtów, ale też mamy tutaj zastępcę, jestem zastępcą burmistrza miasta i gminy Ostrzeszów. Ostrzeszów ma swojego burmistrza i mamy też pana burmistrza z miasta i gminy Grabów nad Prosną, pana Zenona Cegłę. Także jesteśmy tutaj w składzie i burmistrzowie, i wójtowie. Musiałem tak.
No proszę bardzo. Nie, jednak żeby tu nie było, że tylko wójtowie i panowie burmistrzowie. Czyli jest burmistrz Paweł.
Nasza odpowiedź wspólnie wypracowana, to w czasie pierwszej edycji tego festiwalu była podjęta próba bicia rekordu Guinnessa na największy tort pasztetowy. I taka jest nasza odpowiedź. Bicie rekordu Guinnessa.
Bicie rekordu Guinnessa w torcie pasztetowym. Czy to jest dobra odpowiedź? Niestety. Coś panowie burmistrzowie i wójtowie nie mogą się przebić, bo księża mają 241 punktów. No, a tu mamy po drugiej stronie 0. Tak jak powiedzieli, tak robią na razie. <laughs> Tak, jakoś dotrzymują słowa. To stara taka jest zasada z dawnych czasów, jak ktoś przychodził załatwić coś na przykład w sprawie mieszkania do jakiegoś szefa spółdzielni, to zawsze mu odpowiadał w ten sposób. Proszę pana, zrobię co będę mógł. Proszę pana, nic nie obiecuję i dotrzymam słowa. No i gość wychodził zadowolony, prawda? Mówi, fajną odpowiedź mi dał. Co tam mówi żona? No fajnie odpowiedział, że pozytywnie, że wszystko zrobi, co będzie mógł. No. Także robią, co mogą. Proszę państwa, mamy 241 i 0. I kolejne pytanie. Punktów najwięcej ma 30. A więc panowie walczą. Księża tu widzę, że nie są za mocni w tym temacie. No ale Panowie burmistrzowie, już pamiętam, i wójtowie wiedzą, o co chodzi, bo przecież wszystko mianują, te tabliczki robią tam wszystko tego, a księża tylko przeżegnają, żeby było zgodnie, prawda, z tego wszystko, żeby się zgadzało. Mamy jeszcze jakieś nazwisko? Paweł, ale właśnie, no bo Paweł burmistrz tutaj, prawda, państwo znają, lubią i kochają, ale nic nie powiedział o sobie, że jak najburmistrzuje. Ile godzin burmistrz pracuje dziennie? Tu jest mikrofon, właściwie można do niego mówić.
Dobrze, panie Karolu, gwoli sprostowania jestem zastępcą burmistrza <laughs> i mam zaszczyt reprezentować nieobecnego dzisiaj pana Mariusza Witka, który jest moim szefem.
Tam
<laughs> Natomiast co do pytania, oczywiście 8 godzin to jest taki standard codziennie od poniedziałku do piątku, ale przychodzą również weekendy, w których wiele się dzieje i tak jak dzisiaj mamy tego przykład, również staram się brać udział w tym życiu, które się również poza urzędem dzieje.
Ale skromny, prawda? Nie, ja tylko zastępcą. Ale generalnie do zastępcy mówi się panie burmistrzu.
Tak grzecznościowo tak, ale burmistrz jest zawsze tylko jeden.